Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie przeglądam, ile pszczoły mają już zadanego pokarmu w ulach. Jesteśmy po około 10 dniach niepogody. I po prostu sprawdzę sobie, ile te pszczoły mają tego pokarmu, ile jeszcze trzeba którym dołożyć. Ogólnie rzecz biorąc, przeglądam już około chyba 13-15 rodzin. No i sytuacja wygląda bardzo dobrze. Tego pokarmu jest dość dużo w tych ulach. Raczej chyba nie trzeba będzie dokarmiać. Tu sprawdzimy sobie rodzinkę, jaką jest. Po prostu odkład. Późny odkład, warto nadmienić. O, oska się zgnietła. Miałem problem z szerszeniami, ale po prostu uporałem się z nimi szybko. Po prostu wlazły mi po podkarmiaczkę. Tu pszczoły sobie wygryzły dodatkowy wylotek, a raczej wyrównały ten styrodur. No i nie wiem, czemu to zrobiły, no ale zrobiły sobie górny wylotek. Także coś pewnie z tak zwaną u mnie klimą. Widzimy ramka na full nabita. Ja sobie te ramki po prostu odkładam na bok, bo jest mi wygodniej przeglądać, jak ów ramki jednej nie ma. Te pszczoły dostały 10 litrów równe syropu, czyli około, myślę, 7-8 kg. Widzimy bardzo pięknie. O, może tak. Jest czerwiu troszkę. Pogoda mamy 20 prawie stopni. Trochę zaszło słońce, ruszył się wiatr. Mam nadzieję, że ino nie będzie padać. To jest ramka lekka. Tu jest po prostu dużo czerwiu otwartego, larw obustronnie. I widzimy mateczka. Nie wiem, czy było ją widać. Chociaż nie, te dostały 8 litrów, sorry. 8 litrów, a tamte drugie rzędy dostały po 10 litrów. Tu widzimy po prostu zalana ramka też ładnie. W jednej rodzinie już nie ma w ogóle czerwiu. Także kończy się dokarmiać. Tu też widzimy, też bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
Rodzina, no jak na odkład sierpniowy, przepraszam, odkład lipcowy, to bardzo ładnie doszły do siły. Nie wszystkie tak wyglądają. Są dwa słabsze, bo nie były karmione. To widzimy, już poszyły. Także składamy rodzinkę i widzimy się dalej, albo złożymy razem. Co jeszcze dopowiedzieć? No, tak jak ta rodzina, no to jeszcze myślę dwie, trzy dawki i koniec zakarmienia. W jednym ulu nastąpiła cicha wymiana, w jednym ulu matka padła. No ale już wszystko jest ogarnięte, że tak powiem. Tam, gdzie była cicha wymiana, został wzięta matka i poddana po prostu nowa. Przyjęły. Matka tam złożyła, widzę kilka, ale tak dosłownie kilka jajeczek. I chyba pszczoły ją będą zalewały, bo dlaczego po prostu, tak jak mam, jeszcze sobie przeglądniemy tą rodzinę, żeby było mniej więcej taki dłuższy film, ale tu tą rodzinę po prostu przeglądniemy, ale złożę sobie ją sam. Dlaczego taką matkę nie zdecydowałem się wywalić, tylko ją jeszcze wykorzystać? No dlatego, że po pierwsze, po co przepłacać za matkę, skoro mamy, a inne pszczoły jej nie chcą? No to mam matkę, wykorzystałem i ma się dobrze. Ktoś na pewno napisze, będą mówili, że skoro one ją wymieniały, to coś z nią było nie tak. No, będą chciały, to i wymienią w tamtym ulu na wiosnę, na przyszły rok. Miewałem już takie sytuacje, że dawałem taką matkę i po prostu matka na drugi rok czerwiła tak samo i nie chciały jej wymieniać. No, tam mogła być też niezgodność genetyczna tych pszczół. Też widzimy, jest troszeczkę tego pokarmu. O. Paski na warrozy od Maćka się, od Grześka się super spisały. Widzimy pokarm zasklepiony. Ta jest ramka troszeczkę za mało przyczerwiona, no ale cóż, no tu jest parę jeszcze Jajek widać je fajnie. Tu jest troszeczkę więcej tych jajeczek. A przezimują, to jest styrodur, to ciepłe to będzie jak styropian. Też widzimy fajnie ramka zalana, zasklepiają resztki czerwiu. Dużo ludzi mi pisało, że te odkłady należy łączyć, bo to jest słabe. Nie jestem zwolennikiem łączenia, lepiej dać. Tu jest matka, krainka, z tego co pamiętam, widzimy jeszcze jest kupa czerwiu. Także ten czerw się wygryzie i jeszcze tą rodzina wzmocni. Część tych pszczół wiadomo padnie z tej rodziny, ale raczej więcej zostanie niż tu jest po prostu cała ramka tego pokarmu. Tu jest troszeczkę czerwia. Pszczoła mi po szyi łaziła. Wczoraj jak karmiłem, też mi tak łaziła po szyi. I mnie tak centralnie ugryzła w tą szyję, ale się nic nie spuchło. Tu jest jeszcze bardzo dużo tego czerwiu. Którędyś mi wlazły pod ubranie pszczoły. O. Także tu widzimy jeszcze jest czerwiu sporo. Dobra, widzimy się przy rodzinie produkcyjnej. Przeglądniemy sobie rójkę z zeszłego roku. O, tu jest problem, bo jeszcze woda nie wyparowała, a raczej nie wsiąkła. I tam jest straszne błoto. Zobaczymy, co tu się w tej rodzince dzieje. O, patrzcie, jaki dorodny szerszeń. Nie wiem, co to, czy królowa, czy co. No ma ze 4 cm. Jeszcze dogorywuje. No i właśnie miałem nalot na jeden ul takich szerszeni. Czemu? Nie wiem. Nie wiem, co se ubzdurały. No i tu widzimy rodzina. Większość rodzin wygląda tak, jak ta.
Są takie, co są na 7 ramkach, są na 8. Głównie to jest 7-8 ramek u mnie w tym roku na pasiece. Oczywiście mam też kilka rodzin, co jest na 10 ramkach. No ale z tych rodzin jestem mniej zadowolony niż z tych, co są na 7. Dlaczego? Ano dlatego, że one więcej pokarmu zużyją i się wcześniej roją. Ta poszalała bardzo pięknie. Widzimy, jest na zimę zapasu sporo. Tu czerwiu też było sporo. Skoro było 9 ramek, to na 7 był. No kurczę, no nie mam jak tu wejść, bo jest błoto. Tu jeszcze widzimy też ładnie jest trochę tego. Obustronnie zresztą czerwiu też jest sporo. Co sobie teraz przypomniałem? Ja sobie przypomniałem, że po prostu miałem kilka rodzin eksperymentalnie na półtora korpusa i połówki zalać, a dół nie zalewać. I po prostu jak połówki zaleję, to podać je późną jesienią, no ale zapomniałem. Tu też widzimy bardzo jest tego czerwiu jeszcze. Pokarmu też jest bardzo dużo. Też jest ciężka ramka. Też widzimy, jest ciekawie. Jest sporo. W sumie tej rodzinie chyba by wystarczyło tego żarcia. W sumie nie wiem, czy ona jeszcze będzie dostawała takiej ilości, czy nie będzie po pół litry. Ale zobaczymy, ile pokażę resztę 4 razy. O, ta już jest lżejsza. Tak, no tu jest więcej czerwiu. Też jest czerw. Ja zobaczę, jak to pokażę. O, dobra. Jest jeszcze sporo, sporo czerwia. Znaczy sporo jak na taką porę roku. Mamy dziś 2 września. Godzina jest chyba, no późno już, no. Popołudniowe, mocno popołudniowe. No tu widzimy, jest sporo złożonych jaj. O, widać ładnie. A czyli jeszcze trzeba karmić, bo ten czerw nam zje z dwie ramki pewnie. O, tu już jest czerw kryty. No i na ostatnim ciekawie, bo powinien być zeczko magazyn pierzgi.
Ale jest ramka. Tak. Tu magazynują pszczółki pierzgę. O, tu będzie lepiej widać. Jest magazyn pierzgi. Czyli no widzimy, że rodziny się bardzo pięknie zakarmiają. Rodziny są raczej silne i bardzo silne. Średniaków też jest troszeczkę. No i odkłady, jeśli chodzi o sześcioramkowe uliki, to zaliczałbym, że jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 14, czyli 13 bardzo mocnych i jeden średniak, czyli tam jest na 5 ramkach. A może go pokażę, bo on był robiony w sumie bardzo późno, bo coś w sierpniu, w połowie sierpnia. A pszczółki noszą taki ładny pyłeczek z nawłoci. To jest ten najsłabszy odkład. On był po prostu robiony zbyt późno, no ale była matka do wykorzystania. No szkoda mi było, akurat znajomi nie potrzebowali żadnej. Kurczę, pszczoły się trochę potopiły. Akurat żaden znajomy nie potrzebował matki zapasowej, a z tymi matkami zapasowymi było tak, że ja potrzebowałem, nie miałem, no to kupiłem, a potem też jest folia biodegradowalna, jakby ktoś pytał, to ona za dwa deszcze znika, nie wiem czemu. Tu widzimy ramka pusta, bo taka ma być. No tu coś właściwego czerw, może na dwóch ramkach będzie. No tu jest, o, nawet motylica w środku była. Tu troszeczkę tego jest. Tu też. Nie jest to silna rodzina. Nie wiem, znowu pszczoła próbuje wleźć do środka. No i co, no jest to... O, żeby się nie... Tu jest matka od Toma, z tego co kojarzę, nie pamiętam, znaczy mam zapisane, która. Jest to Buckfast. No tu tak, jest jej mało, za mało tej pszczoły. Ale nie przejmuje się niczym, bo jest wystarczająco pokarmu. To jest najsłabszy, to jest odkład dosłownie z 15 sierpnia. No to też jest pokarm.
To od razu, jak ino pogoda, że tak powiem, nie będzie pozwalała na loty, czyli pewnie <laughs> u mnie no to dosyć wcześnie będzie, to ta rodzinka pójdzie od razu do pomieszczenia zimującego, bo nie oszukujmy się, taka rodzina jak ta nie ma szans na przezimowanie po prostu w normalnych warunkach. Ja sobie te trawy urwę. Brakło trawy. Także no, taka rodzinka jak ta to tylko i wyłącznie specjalnie przygotowane pomieszczenia do zimowania, bo tak to po prostu padnie w, no, raz, dwa padnie, bo to nie jest siła duża. Także widzimy się przy następnym odcinku, może już coś z podróży. Nie wiem, zobaczę, jak to będzie. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.